Ej, o, no to kot co by dopiero będzie miał wstyd jak...
Ej, co ciekawsze jest 12 do 9.
Ale się Adam będzie śmiał z kota.
No. Adam, a jak się będzie Adam
Już, resumę.
Tfu, Artur z kota.
śmiał z kota?
Resumę.
Ej, od razu po meczu piszemy do Artura. Clash Smites?
No, mam na zonie.
Clash?
Idą. Uciekać stąd już.
Uciekaj, uciekaj. Clash, uciekaj.
Back.
Clash taki przytrzymany trochę. Lagi. Użyłeś smite'a go na początku.
Tak?
No,
No.
Aha, to jak mnie wywaliło.
jak cię diskonektowało.
Mam 700 AP.
Ej, co jeszcze na nim mogę zbudować tak gwoli ścisłości?
Banshee.
No, Banshee będzie spoko.
Biedny kot.
Dobra, idę.
Dobra, idziemy.
Słuchawki same mi się podgłośniły i...
Panowie, mid, robimy im inhi, tankujemy topa, zabijamy kolejne inhi i puszujemy do końca.
Ej, tutaj,
Tylko nie przesadźcie, bo połk trzeba zrobić najpierw.
No właśnie.
Bo oni
Wojtek, nie rozpędzaj się, panowie i panie.
No dobra. 100 sekund pasywka.
Ale jest Patrycja na Skype'ie?
mają przewagę homeguardów i bazy, nie?
Patrycja?
Patrycja to chyba słucha.
Jest na Skype'ie?
Słucha nas.
Pokazuje, że jest.
Tak?
Bo nam nie odpowiada. No, bo, no.
A. Patrycja, jak jesteś, to odpisz.
Ej, ich blue, szybko jakoś protect.
Nie ma nikogo.
Przeproszę i
Problem, uwaga. Jest wołek, wołek. Smok, smok, smok. Ej, ludzki, szybko smok.
Nie ma Patrycji, powiedziałaby.
Szybki smok.
Chodź. Pati, chodź.
Idźcie, ja tu.
Albo udaje.
Ej, wróć, wróć.
Dzida w smoka poszła za 1500.
I tak najlepsze kryty mi siadają w tego, w Grusora.
Tak, żebyśmy my z Kleszczem lecieli przodem.
Na bocie są...
Adam, dobra, dopuszowuję mu to znowu inhiba.
Adam ma 026, tak jak ja przed chwilą. Puszować hip już. Instant. I teraz połk.
Wow, szybki ten inhib był.
Bez wołka byli, mogliśmy wbić.
Nie, wołek by szybko dotarł. Zaraz, ten na... Czekajcie, dopchnąć trzeba te... Ej, creepy dopychamy tutaj.
No creepy się same dopchną.
Tak, żeby...
Trzymajcie tutaj, zabierajcie wave'y.
Ja strzelam, każdy kuma leci w wave'a, więc spoko.
Oni nam nic nie robią.
Teraz dzidy nie siadają.
Bo jest dużo minionów, że nawet nie celuję jakoś specjalnie.
Wojtek tak dostał pok za pół HP z powrotem.
Ja bym teraz topa instant spuszował.
Aha, dobra, lecimy, lecimy.
No tak, tylko czekamy na miniony. Ej, czekajcie.
Tobie czekam na miniony, tak.
Patrzcie, ja się 40 HP na sekundę regenię, wow, ludzie.
Dobra, Adam jest ten.
Kot nie ma
Mati, jaki pusher.
Loa. Mam pasywkę, mam pasywkę.
Trafiłem.
Low z maną.
Jestem małą dzidalą, biję po 300. Sku.
Uuuu, luj.
Nie, po 1500 sku.
<laughs>
Puszować tureta, puszować kulturalnie.
Ciekawe, jak będą wnioski kota z przegranej.
Dobra, kikat. No tfu. Czekaj, w kery się nie wbiłem, do dupy.
Gdzie jest?
O, Adam, cześć. Adam dostał ode mnie.
Mocy!
Dobra, GG.
Uwaga, banan.
Hibanan.
Ej, help me!
Nexus, in, tfu, Nexus, Wojtek, Nexus. Wojtek, Nexus, z daleka bijesz.
Bijcie ją.
Kurde.
Przeszła pomiędzy wami dwoma, lol.
Banzai. Homeguardy jednak robią.
Patrycja, proszę cię, spuszuj! Jest jeden! Jest!
Dobra.
Napisałbym easy, ale to już za późno.
Nexus.
Ja chciałem napisać kot lama.
<laughs>
Zróbcie screena.
Pięknie, dobro.